Być może przez ostatnie lata dość mocno inwestowałeś w nowe urządzenia i maszyny. Układałeś je na swojej hali produkcyjnej, gdzie było miejsce. Jednak dzisiaj przed perspektywą Twojego kolejnego rozwoju i wzrostu jest jedno ograniczenie. Właśnie gdzie to wszystko teraz pomieścić, jak to poukładać, żeby nie tracić pieniędzy, nie tracić czasu, a jednak móc rosnąć. Pokażę Ci dzisiaj 10 wskazówek, jak tu i teraz możesz odzyskać swoją przestrzeń na hali produkcyjnej, żeby jeszcze bardziej wykorzystać to, co masz dzisiaj. Więc zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka.
Produkcja z pewnością jest pełna wyzwań, ale czy musi być chaotyczna? Nazywam się Krzysztof Pawłowski, a to Produkcja bez chaosu, w której opowiem Ci, jak uporządkować procesy w Twojej firmie.
Cześć, witaj serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak zapowiedziałem we wstępie, dam Ci dzisiaj 10 konkretnych wskazówek, jak zmieścić więcej maszyn na tej samej powierzchni. Jest to szczególnie ważne w momencie, gdy ogranicza Cię hala produkcyjna do Twojego wzrostu, rozwoju, gdzie masz możliwości, perspektywy, ale jednak ta hala jest pewnym ograniczeniem. To na początku zrobimy taki mały scenariusz. Załóżmy, że być może masz jedną lub kilka hal produkcyjnych. Załóżmy, że jest to około 4000 m2. Być może tak masz. Przez ostatnie kilka lat kupiłeś około, nie wiem, 10 maszyn, urządzeń, gdzieś je wstawiłeś, no i na nich produkujesz, one się zwracają powoli. Liczba pracowników wzrosła o jakieś 40 osób przez ostatnie lata. Powiedzmy, może zatrudniałeś 70, teraz 110 pracowników. I sprzedaż oczywiście musiała się zwiększyć i w perspektywie, nie wiem, 5 lat ona urosła w sumie, jak tak patrzysz na swoją historię, to no prawie dwukrotnie, więc masz się z czego cieszyć, faktycznie osiągnąłeś lepszy wynik, mówię sprzedażowo oczywiście, więc zakładam, że te inwestycje czynione właśnie w ludzi, w maszyny były po to, żeby zwiększyć swoje możliwości, a sprzedaż z tym była. Ale pomimo obecnego na rynku panującego trochę teraz spowolnienia, w różnych branżach mocniejszego, nawet kryzysowego, to w perspektywie następnych lat widzisz jednak potencjał wzrostu. Przede wszystkim przez to, że ty chcesz, no i jakby czujesz, że rynek jak się obudzi, no to wróci do ciebie, ty przetrwasz te trudniejsze lata może teraz i wrócisz do tego. No i przez to, że tak ta historia wyglądała, dodatkowe urządzenia, maszyny, wzrost sprzedaży, skupienie się na innych obszarach, twoja hala wygląda tak, jak na tym slajdzie. Czyli wszystko jest wszędzie, a dokładniej mówiąc, nawet nowe maszyny, jeżeli są, to trzeba je gdzieś po prostu upchać, wcisnąć na milimetry. Być może operatorzy to w ogóle robią slalom między paletami, stanowiskami, no bo jakoś muszą się dostać i przewieźć ten towar. W sumie zapasy jak są, to są w każdym kącie. Tak naprawdę one nie są, tylko nawet rosną w każdym kącie. Materiał bardzo często jeździ z początku hali na koniec hali i z powrotem, i z powrotem, no bo gdzieś się te maszyny upchało, nikt nie myślał o żadnym przepływie. Chciałbyś zainwestować w nową halę, być nawet może masz tam finansowanie na to, albo może nie, widzisz, że to, nie wiem, trzeba wydać 10 milionów, jednak perspektywa nowej hali to jest kolejne 18 miesięcy, więc znowu męczyć się w tym obszarze jest bardzo trudno. A w okolicy to już w sumie wynająłeś wszystko, co mogłeś i nie ma żadnego metra wolnego do wynajęcia, czy nawet do kupienia, żeby móc się tam trochę rozgościć, że tak powiem. Więc no nic, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Cię na to, żeby odzyskać, mam nadzieję, minimum 20% swojej powierzchni, żeby Twoja hala przestała być wąskim gardłem i pomagała w rozwoju Twojego biznesu. Jedziemy po kolei. A więc wskazówka numer 1. Czy zmierzyłeś obciążenie swoich maszyn? Ja Ci to pokażę na konkretnym przykładzie. Mieliśmy 5 zgrzewarek na hali produkcyjnej i jak się okazało, ich sumaryczne obciążenie wynosiło 20%. Więc już widzisz, że tak naprawdę to tylko jedna zgrzewarka była potrzebna. Ale dlaczego tak było? No bo mieliśmy kilka detali, kilkanaście detali. Na zgrzewarkach nie trzeba było zmieniać żadnego oprzyrządowania, no bo wszystkie były gotowe, zazbrojone. Wystarczyło podjechać i robić. Więc w ramach optymalizacji, powiedzmy, procesu przezbrojenia mieliśmy 5 zgrzewarek dostępnych. W miarę, powiedzmy, tanie urządzenie, ale jednak zajmowało nam sporo miejsca. W wyniku analizy obciążenia zostało nam tylko 2 zgrzewarki. Tak, usunęliśmy 3 z tego obszaru, więc uwolniliśmy 20 metrów kwadratowych, no bo nie potrzebowaliśmy tutaj absolutnie tylu zgrzewarek, włożyliśmy przezbrojenia, w miarę proste, szybkie przezbrojenia, no i odzyskaliśmy tą powierzchnię. Jak to możesz sobie zrobić? Bardzo prosto.
Po pierwsze, no oczywiście możesz mieć systemy, które monitorują pracę maszyn. Może rozwiązanie jest nie takie proste, ale jeżeli chcesz takiego prostego rozwiązania, to raportuj swoją produkcję przez 2-3 tygodnie po prostu. Masz operatora, który zapisuje start, stop, że pracował na danej maszynie. Możesz zapisywać to na kartce i później przepisać do Excela. Możesz skorzystać z naszego narzędzia, jakim są karty pracy, aplikacja, gdzie pracownik może to odhaczyć. Jeżeli potrzebujesz, to napisz tylko do nas, to ci w tym pomożemy. No i po prostu zobaczysz, ile wykorzystujesz swoje maszyny, urządzenia. To pomoże ci podjąć decyzję, czy w ogóle, po pierwsze, potrzebujesz te maszyny, ile ich potrzebujesz, no i wtedy możesz podziałać, uruchomić kolejne kroki, czyli powiedzmy przede wszystkim usunąć taką maszynę z hali, może nawet ją zezłomować, sprzedać, etc., co chcesz z tym zrobić. W każdym razie nie będziesz jej potrzebował, bo jej nie musisz. Jest to bardzo łatwy krok, pierwsza wskazówka, którą możesz wykorzystać, wdrożyć tak naprawdę samodzielnie. Druga wskazówka to szukanie alternatywnych rozwiązań. Ja już Ci tutaj pokażę znowu przykład. Kiedy mieliśmy na produkcji, na hali, na środku hali, w sumie jedną taką prasę, dosyć dużą prasę, ona była dedykowana do jednego takiego dużego detalu. No i jak się okazało, najgorsze co mogła, to że była wysoka, to nie mogliśmy jej umieścić na hali niskich pras, więc blokowała jedno z najlepszych centralnych miejsc w ogóle na hali. No i jej obciążenie znowu było 10%, ale no musimy wykonać gdzieś ten detal, prawda? Więc ta maszyna, ta prasa, nikt o tym nie myślał, że w sumie można się jej pozbyć. Więc szukaliśmy innych rozwiązań. Jednym z rozwiązań było budowanie faktycznie dedykowanego narzędzia, które będzie dostosowane do innych pras. Znowu, tu była wygoda. Mieliśmy jedną prasę, jedno zazbrojenie, no i w środku tej hali. Kolejne 20 metrów kwadratowych do odzyskania. Oczywiście też możesz szukać innych metod alternatywnych, chociażby jak outsourcing takiego procesu, może tej operacji stricte, albo może nawet całego detalu, bo czasem to są takie niszowe detale, że warto je zdelegować do kogoś innego i nie robić u siebie, tak? Nie tracąc właśnie swoich czasów produkcyjnych, czyli nie tracąc tak naprawdę tego czasu maszynowego, zmniejszając obłożenie tych maszyn, a docelowo w ogóle może nie potrzebując właśnie tych maszyn, dzięki czemu możemy uwolnić tą przestrzeń. Jest to ważna wskazówka, żeby zrobić taką refleksję faktycznie, czy my możemy wykonać to inaczej, wykonać tą operację inaczej, skoro mamy dedykowane urządzenie do tego i wiemy, że ono nie jest wykorzystane w 100%. Jedziemy dalej. Wskazówka numer 3 to zastosowanie bardziej elastycznych stanowisk pracy. Co mam na myśli? Już pokazuję znowu na przykładzie.
Mieliśmy spawalnię, która w ramach swojej budowy miała taką szeroką kabinę spawalniczą, szeroką na 2 metry, no bo detal był dwumetrowy. To był długi detal i tak dalej, spaw był na końcu i na początku. I wydawałoby się to naturalne, że taką kabinę oczywiście potrzebujemy mieć, <clears throat> ale jak się okazało, to znowu patrząc na ile tych detali produkowaliśmy, to ta kabina była wykorzystana w takim stopniu przez jedną zmianę w tygodniu. No, oczywiście w ramach pozostałych zmian na tej kabinie był cały czas pracownik i wykonywał swoje zajęcia, ale na innych detalach. No i co my zrobiliśmy? Tak naprawdę stwierdziliśmy, że w sumie niepotrzebna nam jest jedna duża kabina. Zróbmy dwie mniejsze kabiny, uwolnimy sobie jedną dodatkową i na ten dzień jeden ekstra, tak, jedną zmianę ekstra w tygodniu, po prostu połączymy te kabiny w jedną całą długą, przesuniemy kotarę i będziemy mieli dostęp tak naprawdę do jednego stanowiska, tak, który jest po prostu połączony. Kiedyś w przykładzie w moim podcaście pokazywałem też rewolucję w pakowaniu, gdzie też wykorzystywaliśmy elastyczność stołów na kółkach, gdzie mogliśmy konstruować dłuższe stoły dla pakowania. I znowu dzięki temu krokowi odzyskaliśmy 10 metrów kwadratowych, więc kolejny punkt, gdzie warto się zastanowić, czy nasze stanowiska nie mogą być bardziej elastyczne, uniwersalne wręcz nawet bym powiedział, wymienne, że muszą być tak na stałe przygotowane, że to jest tutaj taki proces, to jest taki detal i zawsze musi tak to wyglądać. Ok, jedziemy dalej. Wskazówka numer 4 to właśnie mobilność urządzeń. Co znaczy dla mnie mobilność? Przykład, mieliśmy stanowisko do cięcia na takiej pile, no i oczywiście miało to swoje gdzieś miejsce. Taka mała piła zwykła do cięcia miała swoje miejsce dedykowane, tam przed nią gromadziły się zapasy, oczywiście, bo trzeba było przygotować tutaj materiały do cięcia i po procesie. Nie był to znowu mocno obciążony proces, ale jednak był tak jakby potrzebny w całej tej produkcji. Co zrobiliśmy? Do tej piły dorobiliśmy tak naprawdę, można powiedzieć, paletę, dzięki czemu mogliśmy przewozić tą piłę w miejsce do miejsca, gdzie było nam wygodnie. Ale tak naprawdę okazało się, że najlepszą perspektywą jest miejsce ukończenia poprzedniego procesu, czyli gięcia. No, rura do gięcia wchodziła, musiała być dłuższa, żeby był chwyt, no i trzeba było obciąć tą końcówkę. Więc idealnie nam się sprawdziła ta piła.
żeby ją przesunąć do gięcia, oczywiście w momencie, kiedy ono występowało. Czyli ta piła nie stała cały czas przy giętarce, tylko w momencie, kiedy ten proces gięcia danej rury wszedł, to ta piła podjeżdżała, albo została przewożona, precyzyjnie mówiąc, pod oczywiście tą gięcie. I co się jeszcze okazało najlepsze, że cykl gięcia był dłuższy niż cykl cięcia, więc operator tak naprawdę w jednym procesie wykonywał dwie czynności. Wkładał do gięcia, maszyna gięła, a w tym czasie odpalał cięcie i miał gotowy produkt bez zbędnego zapasu pomiędzy, bez dodatkowej przestrzeni tak operacyjnej dookoła dla procesu cięcia, więc super nam się odzyskało, ok, tu było 5 metrów kwadratowych do odzyskania. Wskazówka numer 5 to łączenie operacji w jeden przyrząd. I znowu posłużę się tutaj przykładem pras, gdzie mieliśmy dwie prasy, które wykonały jedną czynność, druga prasa wykonywała kolejną. Oczywiście trzeba było dwie prasy zazbroić do dwóch różnych operacji na tym samym detalu. No i tutaj powiedzmy technologowie już wykorzystali sposób na to, żeby połączyć i zlecić oprzyrządowanie, które będzie takie przesuwne w środku, że jakby prasa będzie wykonywała dwie operacje równolegle, a pracownik może tylko przekładać z jednego miejsca na drugi element i wykonać w jednym uderzeniu dwie operacje, więc tutaj znowu jedna prasa zwolniona, 5 metrów kwadratowych odzyskane. Wskazówka numer 6 to już organizacja miejsca pracy. Co mam na myśli? Być może Twoja hala, przestrzeń wygląda tak jak tutaj na tych zdjęciach, gdzie no, są powiedzmy pewne niedociągnięcia, lekko mówiąc, czyli wszystko jest wszędzie. Mamy miejsce zajęte przez zbędne przedmioty, jest ich sporo, ktoś zostawił na kiedyś, na później, a może się to przyda. Bardzo często mamy jakieś niedopasowane stanowiska pracy, one są za duże najczęściej, albo nie w takim kształcie, jak powinny być i tak dalej. Trochę zamiast pomagać, to uniemożliwiają wykonywane czynności. No i tutaj ważne przy tej organizacji miejsca pracy jest oczyszczenie tego obszaru przez po prostu usunięcie zbędnych przedmiotów, elementów, materiałów, czasem wyposażenia jakiegoś, które tam jest niepotrzebne i zajmuje nam przestrzeń. Tu w tym przykładzie, tak jak wspomniałem wcześniej, na pakowaniu mieliśmy zmianę takich dużych stołów do pakowania, które pochodziły zresztą ze spawalni, na stoły mobilne, mniejsze, które fajnie też miały dedykowane takie rozsuwane elementy, że mogliśmy też zwiększyć tak ze standardowego stołu tam 1,5-metrowego, poszerzyć sobie go o jeszcze dodatkowe 40 cm, a jak nie, to połączyć się w ogóle jeszcze z innym stołem.
żeby móc obrabiać tam właśnie te długie detale. I tymi działaniami udało się jeszcze ekstra odzyskać dodatkowe 30 metrów kwadratowych. Ok, przechodzę do wskazówki numer 7, a mianowicie zmianie układu maszyn, czyli tak zwanym layoutie, coś co robimy dosyć często, no i po prostu dobrze się też w tym czujemy, dlatego też dzielę się tą wiedzą bardzo chętnie, no bo widzę, że jest w tym dosyć duży udział. I teraz sobie wyobraź, że masz taką halę produkcyjną, no i twój towar właśnie tak, produkt, wyrób jeździ sobie tak od stanowiska do stanowiska. Co w związku z tym? Oczywiście te procesy nie są ze sobą połączone, nie są połączone w żadną linię, nie są połączone w żadne gniazda, przez co też wymuszone jest tworzenie zapasów międzyoperacyjnych przed i po każdym stanowisku pracy, tak, żeby go przewieźć. To też oczywiście generuje dodatkowy nam transport, który musi się wydarzyć, więc no, w tych strat zły układ maszyn daje dosyć sporo. No i teraz co z tym można zrobić? Na tym przykładzie chcę Ci pokazać, że projekt takiego układu tych procesów został stworzony tak, żeby zamknąć się naprawdę w małej przestrzeni, ustawiając procesy za procesem, gdzie przy podobnych cyklach produkcyjnych mogliśmy zniwelować te zapasy międzyoperacyjne tak przed i po procesie, tworząc jeden wspólny zapas, który tak naprawdę jest na bieżąco zużywany. No i w tej produkcji wydaje się tutaj być wszystko super. Oczywiście idąc tak, że mamy te ułożone operacje w ciągu procesowym, nie ma tych zbędnych zapasów międzyoperacyjnych. No i jak jeszcze to liczyłem, tutaj ta korzyść główna, kluczowa, to było skrócenie transportu o około 100 km rocznie, a powierzchni uwolnionej 40 m2, więc naprawdę dosyć duży potencjał leży właśnie w zmianie układu maszyn, naszego layoutu, gdzie przez lepsze dopasowanie nie tylko możemy oczywiście oszczędzić powierzchnię, no ale też zniwelować inne straty jak przekładanie, czas, transport, więc naprawdę warto temu się zawsze przyjrzeć i przeprowadzić sobie takie warsztaty. Wskazówka numer 8, no to już taka kontrowersyjna czasem wskazówka, ale będzie powiązana z poprzednią, czyli redukcja zapasów. A mianowicie często też właśnie tworzymy te zapasy przez to, że nasze stanowiska są właśnie oddalone i generujemy jakieś tutaj zapasy, żeby w ogóle nam się opłacało je transportować. A jak zauważysz, też często w pewnie swojej firmie kupujemy coś na zasadzie przyda się na później, na pewno to zużyjemy, albo była jakaś promocja u naszego dostawcy, nazwę to promocja oczywiście w cudzysłowie, bo dał nam jakąś zachętę, że jak kupisz więcej, to dostaniesz lepszą cenę. Dział zakupów oczywiście jest rozliczany z efektywności wydawanych pieniędzy, więc to była super okazja, żeby zgromadzić trochę więcej zapasów, a oczywiście my na tym cierpimy, mówiąc oczywiście pod kątem powierzchni, no bo mamy nagle nierotujące zapasy na produkcji, w magazynie, ta rotacja jest za niska, no i one po prostu nam tam zalegają. Często nawet też przez to, że mamy zbyt szeroki asortyment produktowy, który no, nie każdy się sprzedaje, a produkujemy, no bo chociażby musimy zrobić jakąś serię roczną, no bo się nie opłaca przezbrajać oczywiście często, więc nagle okazuje się, że my na magazynie mamy pełno miejsca zapchanego, no bo po prostu mamy tam wszystko. No i tutaj polecam przede wszystkim analizę rotacji zapasów, sprawdzić, które produkty faktycznie sprzedajemy, a które są tylko na wyrost. Być może te, które się nie sprzedają w ogóle przez dłuższy okres czasu, no trzeba zutylizować, sprzedać, porozmawiać z działem handlowym, których tych zapasów tak naprawdę mamy za dużo, żeby je wyprzedać. Być może są to zapasy materiałowe u nas i również zajmują nam miejsce. Ja pamiętam, jak robiliśmy pierwszą naszą taką selekcję magazynu, to tam właściciel miał pocięte profile i mówił, że kiedyś odpali taki produkt na bagażniki i one wtedy będą użyteczne. Ale w sumie to nikt nigdy nie wiedział, kiedy ten produkt ma być uruchomiony i to była tylko wizja właściciela. No i to było zostawione po prostu w danym miejscu, jeszcze najlepszym miejscu magazynowym oczywiście, więc identyfikujemy te takie nadmierne zapasy, niepotrzebne zapasy, no i podejmujemy decyzję, czy w ogóle je utrzymujemy. Jeżeli tak, to zupełnie w innym miejscu bardzo często. Jak tak, to wynajmijmy sobie miejsce, żeby je utrzymywać i wtedy ktoś dopiero zobaczy, ile kosztuje realnie płacenie za coś, co jest zbędne, tak naprawdę nie dodaje wartości u nas. Być może konieczne będzie zwiększenie częstotliwości dostaw, żeby zmniejszyć te zapasy. No bo nie musimy kupować czegoś na, nie wiem, na kwartał, kupujmy coś na miesiąc, będzie 3 razy więcej, owszem, dostaw, ale koniec końców my będziemy utrzymywać miejsce na potrzebne zapasy jednomiesięczne, a nie trzymiesięczne, czyli 3 razy mniej miejsca będziemy potrzebować, więc takimi działaniami, które tutaj zrobiliśmy akurat w jednej z firm, gdzie mocno zredukowaliśmy zapasy, zarówno przed i po produkcji, identyfikując właśnie te zbędne, jakby takie materiały, które mamy, no to możemy uwolnić, uwolniliśmy 15 metrów kwadratowych. Wskazówka numer 9.
To szukanie innych metod składowania. No bo często, jak na tym przykładzie tutaj na obrazku, widać, że mamy takie tradycyjne metody składowania, powiedzmy na paletach. Niekiedy zawsze nie można je piętrować, musimy je rozłożyć na powierzchni, no bo są jakimś tam ograniczeniem. No i w tym przykładzie akurat tutaj na wniosek jednego z pracowników znalazł takie stojaki, nadstawki na palety, gdzie możemy umieścić 3 palety na jednym miejscu paletowym. Tak, potrzebowaliśmy takiego mobilnego stanowiska. Uwolniliśmy dodatkowe 5 metrów kwadratowych. Te palety oczywiście się też fajnie składają, te nadstawki się składają fajnie i można je gdzieś zgromadzić. To daję jako przykład. Oczywiście jest innych wiele sposobów składowania. Może niektóre wymagają droższych inwestycji, tak jak te szafy takie windowe, które mogą zgromadzić więcej materiałów, składując to do góry. Oczywiście możemy tutaj szukać metod składowania pod postacią antresoli, zagęszczać regały, zmieniając wózki widłowe, które między nimi jeżdżą i tak dalej. I jakby jest tego sporo, na pewno. Ja tutaj tylko podaję jako przykład i tą wskazówkę, żebyśmy też czasem się zastanowili się, czy ten sposób składowania jest na pewno dobry, czy my nie za dużą przestrzeni zajmujemy sobie przez to, że my nie mamy innej infrastruktury albo pomysłu na to, jak to składować. Dzięki, że jesteś i oglądasz dalej moje nagranie. Mam na tym etapie małą prośbę. Proszę Cię, zostaw subskrypcję, daj lajka, a jeżeli możesz w ogóle, to skomentuj ten odcinek, czy te wskazówki są dla Ciebie wartościowe. Dlaczego? Będzie to po pierwsze dla mnie bardzo ważne i przydatne, że doceniasz moją po prostu pracę, wkład, a dla mnie będzie to też motywacja do dalszych rozwoju, ale przede wszystkim to Ty otrzymasz powiadomienia, informacje, że nowe odcinki zostały wydane. Raz na 2 tygodnie wypuszczam nowy odcinek, być może znowu będzie dla Ciebie to duża wartość merytoryczna, taką też mam nadzieję, i będziesz mógł skorzystać z tej wiedzy w praktyce. Więc proszę Cię jeszcze raz o subskrypcję i lajka. Idę do wskazówki 10, za którą znienawidzą mnie oczywiście BHP-owcy w Waszych firmach, a mianowicie zmniejszenie lub nawet likwidacja niektórych dróg transportowych. Co mam na myśli? Znowu przykład, gdzie identyfikowaliśmy akurat potencjał do oszczędności i zwiększenia przestrzeni produkcyjnej. No i identyfikowaliśmy, że wszystkie na przykład drogi mają szerokość 2,5 metrów, a tak naprawdę w niektórych tych akurat drogach wózek spokojnie może się poruszać w jednym kierunku. Wiele dróg obtaczało jakby wszystkie obszary robocze, gdzie tak naprawdę można było pomyśleć o tym, żeby te obszary robocze były do siebie połączone, a drogi były z jednej i z drugiej strony po prostu tych obszarów. Jak policzyliśmy powierzchnię akurat całej hali, to 25% stanowiły aż drogi transportowe. I tutaj rekomendacje mieliśmy, że niektóre drogi oczywiście mogliśmy zwężyć do 1,5 metra, a niektóre nawet do metra, zmieniając tam sposób transportu, nie wózkiem widłowym. No i oczywiście zlikwidować nadmierne drogi transportowe i tutaj odzyskać aż 8% powierzchni całej zakładu. Więc możesz sobie przyłożyć ten procent do siebie i wyobraź sobie, że jeszcze 8% powierzchni możesz odzyskać. No ja szukam tych 20%. Myślę, że przez te wszystkie wskazówki, jeżeli przejdziesz, to spokojnie odzyskasz 20 pewnie procent, jak nie więcej tych procent. A jeżeli potrzebujesz takiego wsparcia i trochę rzutu oka ekspertów, kogoś, kto nie jest w twojej firmie, takiego świeżego spojrzenia i też przeprowadzenia cię przez tą drogę, to ja zapraszam cię na warsztaty układania tak maszyn, layoutów w twojej firmie po prostu, gdzie my jako eksperci zanalizujemy twój stan obecny, wniesiemy nasze doświadczenie, wiedzę. Widzisz po tym odcinku, że jest tego sporo, sporo wskazówek. My już przebrnęliśmy przez mnóstwo layoutów, firmy się bardzo często do nas zgłaszają o ten projekt, my często go po prostu wdrażamy. Przygotujemy razem z Tobą stan docelowy, zarekomendujemy nasze rozwiązania, ale też wysłuchamy wszystkich osób zaangażowanych u Ciebie, ze swojej firmy. Też zidentyfikujemy wszystkie ograniczenia, które niesie Twoja hala, albo nowa, przyszła, obecna, bo też to warto wykorzystać do tego. Na bazie wypracowanego modelu też opracujemy plan wdrożenia, czyli co się musi wydarzyć, żeby ten layout został wdrożony. No, być może będziesz go chciał wdrożyć sam, a jeżeli jest z nami, no to również będziemy mogli być takimi project managerami, którzy przypilnują tego wdrożenia, będą na bieżąco konsultować zmiany. I jeżeli widzisz taką przestrzeń, to ja zapraszam Cię do wykonania pierwszego kroku. W linku w opisie masz link do formularza, gdzie możemy się umówić na taką rozmowę. Oczywiście może być to właśnie forma bezpłatnej konsultacji, gdzie porozmawiamy o tym, jak sobie radzisz, czego potrzebujesz, czego oczekujesz w ogóle. Być może właśnie borykasz się z tym ograniczeniem swojego rozwoju, wzrostu versus duża inwestycja w nową halę. Więc możemy Ci powiedzieć, czy dzisiaj z tego, co masz, jesteś w stanie jeszcze coś więcej wydobyć, czy nie. Jeżeli tak jest, to ja zapraszam Cię na tą darmową konsultację. Link znajdziesz w opisie tego filmu, jeszcze raz o tym mówię. I widzimy się w takim razie na konsultacji lub w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć.